Turbosprężarka. Bez niej nie istnieją nowoczesne silniki, które mają być bardzo ekonomiczne, ale również bardzo ekologiczne. Jaki wpływ ma olej na pracę tegoż urządzenia? Za chwilę Wam pokażę. Przed sobą mam jedno takie urządzenie w bardzo słabym stanie. Rozbiorę i za chwilkę zobaczycie, co jest w środku i jak olej wpływa na jej pracę. Narzędzia i jedziemy. No dobrze. O, jeszcze wierniczek jest, ale to potem. No i częsta usterka akurat w tych starszych, czyli nieszczelność w gruzdce, w nastawniku. Ale my nie o tym.
Spróbuję teraz wydłubać geometrię. Wcale nie musi być takie łatwe. Coś małego. Coś małego. Nie to. Oczywiście, że tak. Została jeszcze jedna śruba. I to powinno już ładnie wyjść. O dziwo, turbo rozsypane, ale działa. Przynajmniej geometria. Nagarowanie. Wiadomo, że olej odparowuje. Jeżeli jest niewłaściwy, to nagarowanie zaczyna się przedostawać z komory spalania dalej do kolektora, a następnie tutaj jak się nagromadzi już tego całkiem sporo, to te cząstki odrywają się i wpadają gdzie? Na gorącą stronę turbosprężarki, czyli na tą stronę wirnika. On się cały oblepia, traci swoje wyważenie, następnie takie elementy jak zmienna geometria zaczynają się przycinać. No i mamy kłopot z doładowaniem. To wszystko jest wina oleju. Ale idźmy dalej. To jest strona gorąca turbosprężarki. Zobaczcie, ile nagaru tutaj się zgromadziło.
Ja mogę to zeskrobywać śrubokrętem. To wszystko będzie miało wpływ na przede wszystkim jakość spalania, bo te elementy będą trafiały potem do katalizatora, będą nam oblepiały sondę lambda. W związku z tym te wszystkie odczyty będą przekłamane. To wszystko jest kwestia oleju. Zobaczmy, jak wygląda strona zimna, ponieważ ta turbinka jest rozsypana, jest urwany wirnik, a wirnik to przecież serce każdej turbosprężarki. Więc odkręcę teraz muszlę od strony zimnej. Oj, tutaj się narobiło. Tak czy inaczej, muszle są bardzo ważne. Musimy sprawdzić, czy są spasowane dobrze, ustawione, szczelne, niepopękane, ale rdzeń turbosprężarki jest absolutnie najważniejszy. Tutaj mamy oczywiście ukręcony wirnik. Powodów jest wiele, między innymi słaba jakość materiałów. Może zacznę od tego wirnika. Tak naprawdę oprócz tego, że wyważamy cały korpus, sprawdzamy całą turbosprężarkę statycznie oraz dynamicznie, to pamiętajmy również o komponentach. Ten rdzeń Cała w ogóle ta oś potrafi się kręcić z prędkością 180 tysięcy obrotów na minutę. Wszystko zależy oczywiście od modelu. Przy tak dużych obrotach konieczna jest precyzja wykonania, ale również musimy zapewnić smarowanie. O smarowaniu będzie za chwilkę, jak rozbiorę ten rdzeń, pokażę Wam kanały. Wykonanie tego rdzenia to jest przede wszystkim 67% niklu. Przynajmniej tyle uznaje się, że powinno być w składzie dobrego rdzenia. Wszystko po to, żeby podczas nagrzewania się nie tracił wyważenia, nie dochodziło do jego zmiany jego długości, a tym samym rozbijania elementów, które go łożyskują, czyli elementów, które są w obudowie. No a więc spróbujmy rozebrać te zwłoki i pokażę Wam za chwilkę kanał olejowy, który posiada każda turbosprężarka. Dodajmy, że turbosprężarka smarowana jest olejem silnikowym. Nie ma tu oddzielnego układu, dlatego jakość tego oleju i w ogóle dopasowanie do układów doładowanych jest bardzo ważne. Kiedyś mówiło się, że jest olej do turbo. No dzisiaj praktycznie wszystkie współczesne oleje są dedykowane do silników turbo doładowanych, bo tam choćby właśnie na osi potrzebny jest olej, który wytrzyma dużą temperaturę i dużą prędkość obrotową, a jednocześnie nie będzie stawiał zbyt dużego oporu, bo chcemy, żeby wydajność takiego układu doładowującego była jak największa. Zrzucimy za chwilkę to koło. Uszczelnienia na boczek. Ciach, ciach, ciach. I tutaj zaczynamy wchodzić w temat smarowania. Jak zobaczycie drobne rysy, to nie jest żadna wada tego elementu. To jest coś w rodzaju honowania, wszystko po to, żeby turbina nie miała suchego startu. Tutaj zatrzymujemy w tych porach olej, ale idźmy dalej. Tu jest spływ oleju. Swobodny spływ oleju wprost do miski olejowej. To jest najczęstsze rozwiązanie. Natomiast tutaj mamy zasilanie. No i teraz zobaczmy, jaka średnica jest na zasilaniu. Spływ oczywiście swobodny, to jest zasilanie. Jeszcze duży przekrój. Idźmy dalej.
I tu jest główne zasilanie. Przez ten niewielki otwór średnicy dosłownie szpilki, łebka szpilki, wpływa olej, który smaruje turbosprężarkę, która jest bardzo rozgrzana i ma bardzo wysokie obroty. Idźmy dalej. Wyciągnę łożyskowanie wirnika. Proszę bardzo. Tutaj widzimy otwory, przez które musi przedostać się olej. Jeżeli ten olej będzie zanieczyszczony, będzie miał w sobie, transportował jakiekolwiek zanieczyszczenia stałe, jakieś kawałki choćby nagaru, węgla, to nam zatyka skutecznie turbosprężarkę. To również musicie pamiętać o tym. No to jest akurat urwany ten wirniczek, ale spróbuję znaleźć kawałek tego. Jeżeli tutaj zatrzymamy nagle turbinę, no zgasimy samochód. Nowe samochody mają start-stop. Trochę inna technologia, inne wykonanie. Ale tak naprawdę ten olej zaczyna się bardzo mocno przegrzewać, co powoduje, że się znacznie szybciej degraduje. Zazwyczaj się chłodziło turbiny właśnie po to, żeby po pierwsze schłodzić muszlę, ale przede wszystkim też, żeby przelała się olejem. Bo tutaj pojemność nie jest jakaś porażająca. Olej sobie spływa tutaj, tu się gromadzi tak, żeby ten odrzutnik mógł zaciągnąć go do smarowania. Natomiast tego oleju jest niewiele. Bardzo łatwo jest go przegrzać i bardzo łatwo jest te kanały zanieczyścić właśnie poprzez nieregularną wymianę oleju, poprzez nagromadzenie dużej ilości zanieczyszczeń stałych, które nie osadzą się na filtrze, ale mogą się gromadzić choćby w tych wąskich kanałach turbosprężarki. Olej w przypadku turbosprężarki jest kluczowy. Częsta wymiana, kontrola, ponieważ obciążenia termiczne bardzo mocno go degradują. Co prawda on jest do tego przygotowany, ale też ilość cykli, ilość kilometrów przejechanych jest ograniczona, szczególnie jeżeli chętnie wciskamy ten pedał do dechy. Tak to wygląda w przypadku turbiny, która jest stara. Naprawa jej nie jest droga, natomiast zobaczcie nowe konstrukcje. To jest Audi nowe, z tego co pamiętam chyba 3.0. No i naprawa takiej turbosprężarki już kosztuje kilka tysięcy złotych. Natomiast smarowanie jest tak samo rozwiązane w tej najnowocześniejszej, jak i tych starych, sprawdzonych konstrukcjach. Nowoczesne układy napędowe. Oczywiście ich składową jest skrzynia biegów. Spośród przekładni manualnych, zautomatyzowanych, automatycznych, czy też tak zwanych dwusprzęgłowych, wybrałem jedną z ciekawszych moim zdaniem przekładni. Przekładnię CVT. Dlaczego jest ciekawa? Ano dlatego, że jej budowa jest bardzo specyficzna.
Tak zwana bezstopniowa, choć de facto mamy te przełożenia i możemy je łatwo policzyć. Główną zaletą tej skrzyni biegów jest żywotność. Te skrzynie naprawdę przejeżdżają po pół miliona kilometrów i nic się złego nie dzieje. Oparta jest na dwóch stożkach, które w zależności od prędkości obrotowej zmieniają kolejne przełożenia. Minus, jeżeli ktokolwiek wsiądzie pierwszy raz do takiej skrzyni, do samochodu, który ma CVT, to ma wrażenie, że ten samochód nie przyspiesza. Nieprawda. Podczas optymalnych obrotów oraz optymalnego momentu obrotowego ta skrzynia zaczyna dopasowywać przełożenia i auto po prostu przyspiesza. Więc nie musimy deptać do dywanika, żeby auto przyspieszyło, bo za chwilę zrobi to skrzynia biegów. Co jest ważne w takiej skrzyni? To nie jest automat, to nie jest przekładnia zwykła, w której następuje zazębienie poszczególnych przełożeń, tylko zobaczcie, jak jest realizowany napęd pomiędzy dwoma wałkami. Specjalny pasek, są też specjalne łańcuchy, który potrzebuje dodatków. Z jednej strony tak, żeby mógł pracować i się nie ślizgać, a z drugiej strony, żeby nie dochodziło do jego zatarcia. Dlatego do takiej skrzyni wlewamy olej dedykowany. Na przykład firma Total produkuje taki olej dedykowany do przekładni CVT. Tutaj nie możemy tego oleju użyć do innej przekładni, jak również do CVT nie możemy wlać niczego innego, nawet na chwilę, bo uszkodzimy tą przekładnię. Sama przekładnia jest bardzo kompaktowa. Tutaj mamy mechanizm różnicowy, więc mamy napęd od razu na dwa koła. I myślę, że jeżeli ktoś przezwycięży niechęć do tak zwanego wycia, to jest to przekładnia na lata.